Hejka wszystkim! W nowym filmiku, w tamtym odcinku chyba, pamiętacie co, w, co było w tamtym odcinku? Kolekcja Sanrio. Dzisiaj zrobimy kolekcja kuromi w kalendarz adwentowych. Promałkę oraz subskrypcji i dzwoneczek. Jak lubicie kuromi, napiszcie w komentarzach. Dobra, zaczynamy. No to będzie taki króciutki filmik. W... Patrzcie. O takie, o takie bryloczki, figurki, yy, no. Zobaczcie, gumki, te rzeczy, magnesy. Widzisz? Widzicie? No i dobra, wam teraz pokażę kolejne. <clears throat> Poczekajcie. <clears throat> O, może ta, czekajcie. Muszę coś takiego zrobić, poczekajcie. I teraz o tak. No i dobra, wyciągam. No i zobaczcie. Zobaczcie, mam coś takiego. Mam coś takiego. E, kolejna rzecz. To jest coś takiego. To jest lampka kuromi. Co jeszcze tutaj mamy? Kuromi. Ona jest taka mięciutka. Szkoda, że wy jej nie macie. No, ten filmik może być krótki, bo ja kolekcja w tamtym odcinku chyba trwał dwie minuty, jak pamiętam. Patrzcie. Co jeszcze mamy? Poczekajcie. Muszę wyjść. Już dobra, mam. Dobra, mam naszyjnik kuromi. To jest naszyjnik em, Melodii. O tak, to są siostrami, jakby wiecie. To jest też znowu Melodii. Melodii. I jak wiecie, mam dziś urodziny. Możecie mi jeszcze pod tym komentarzem, jeśli pozdrowienie, to napiszcie i możecie mi jeszcze złożyć życzenia. Dobra, idziemy do filmika. Karta Cinnamorollcik. Napiszcie, no, jaką z tych kart, o, jaka karta jest najpiękniejsza, którą wam teraz pokażę. Tam były dwa Cinnamorollciki. Yy, Popur, Porin. No i takie jakby naklejki. Naklejki takie małe. No i dobra. Pa widzowie, zobaczymy się w następnym filmie. A jeszcze, jak się może ubiorę, pokażę wam na społeczności, e, jak to powiedzieć, moją sukienkę. Może nie sukienkę, bo jest dzisiaj zimno. Jaką mam stylówkę na moje urodziny. No i może... Mm, no i ja jutro nagram trzy marker challenge. No, no to pa, pa wszystkim, pa!